Program Mieszkanie na Start to jest program rządowy.
Mhm.
I teraz tak, jest możliwość wzięcia kredytu nawet z zerowym oprocentowaniem do 120 lat.
Ale mhm.
Poczekajcie, jak oceniacie taki program rządowy, który wam młodym zapewnia rząd? Jesienią wejdzie w życie.
No, każda pomoc jest dobra, tylko kwestia tego, jakie jest ale.
No, trzeba spłacać, prawda?
Nie, no tak, tak, wiadomo. No my jesteśmy zawsze chętni, jeżeli chodzi o jakąkolwiek pomoc, tym bardziej młodym ludziom, wiadomo, jest ciężej na początku na pewno.
Mhm.
Także no my sami się borykamy z kredytem na mieszkanie, więc no wiemy, co to znaczy.
I nie mieliście żadnej pomocy, prawda?
No od rodziców właściwie, a tak poza rodzicami niestety nie.
No ale... A czy nie macie żadnych preferencyjnych oprocentowania, nic, po prostu normalny kredyt rynkowy?
Tak.
Zgadza się.
Na pewno
Czy my jesteśmy w tej lepszej sytuacji, że my chcemy wybudować dom, a nie kupić mieszkanie. Wiemy, jak to działa, że ceny w momencie, kiedy ten program został potwierdzony i ogłoszony, ceny mieszkań za metr kwadratowy
Mhm.
automatycznie poszły i to bardzo dużo.
automatycznie poszły w górę. Gdybyśmy mieli kupić mieszkanie, myślę, żebyśmy się nie zdecydowali, bo nas nie było na to stać.
I mówimy tu przede wszystkim o Warszawie, tak?
O Warszawie.
Tak, dokładnie.
O Warszawie, a nie o Gdańsku.
A my chcemy wybudować dom, więc liczymy, że jednak te ceny materiałów budowlanych no gdzieś wzrosną, ale nie aż tak jak...
Gdańsku czy mnie wzrosną na pewno, ale mamy czas też, żeby to troszeczkę zmagazynować i
Mhm. A generalnie sam program jako taki, jako dla młodych ludzi, którzy no borykają się z problemami z kupnem pierwszego mieszkania, uważacie, że to fajna sprawa?
myślę, że dla pary, dla jednej osoby, tak jak rozmawiałem ze swoim przyjacielem, który jest sam, dla niego to jest za mała dopłata 200 tysięcy bodajże chyba, czy 250 tysięcy na jedną osobę to jest praktycznie nic, bo za 250 tysięcy to
Tak. To jest za mała dopłata. Tak. Znaczy to jest jakakolwiek alternatywa, ponieważ jakby zwykły kredyt, my też się dowiadywaliśmy, jak wygląda zwykły kredyt, no to jest rata rzędu tam 6-7 tysięcy, tak, miesięcznie, na co nas no absolutnie nie stać, żeby tyle płacić.
jest, ale nie stać. Dokładnie.
A jeżeli jest ta dopłata, no to na początku płacimy przynajmniej trochę mniej.
I na pewno parze łatwiej niż ten.
Przynajmniej w parze jest dużo łatwiej niż w pojedynkę.
A powiedzcie mi, brak tego rozgraniczenia na osoby, które są w związku małżeńskim, a które są po prostu partnerami, bo teraz nawet partnerzy będą mogli z tego skorzystać.
Tak.
Fajne? Lepiej chyba, co?
Jasne, że tak, no oczywiście, nam to nie robi różnicy, my jesteśmy małżeństwem, ale jeżeli ktoś chce w parach, no teraz jest, że tak powiem, wolność, <laughs> jeżeli chodzi o związki, więc jak najbardziej, no jeżeli ktoś chce kupić razem mieszkanie, to jest też gdzieś tam pewnie prawnie uregulowane.
Chyba tak. Mhm.
Super.
Nowy program rządowy Mieszkanie na Start, który rusza jesienią i młodzi ludzie będą mogli pierwsze mieszkanie w preferencyjnych kredytach zakupić. Jak pan ocenia to?
Ja myślę, że wszystko, gdzie rząd ingeruje w wolny rynek, nie kończy się dobrze, więc generalnie myślę, że nie, że lepiej jest, jak wolny rynek kształtuje ceny, podaż, popyt. Nie sądzę, aby to było zdrowe, bo kiedy teraz Wybucha dopływ środków na rynek, to nagle ceny idą w górę, więc każdy kij ma dwa końce i myślę, że lepiej jest, jak po prostu gospodarka się sama sobą rządzi.
Wzięliśmy kredyt, jak nie było programu, dajemy sobie radę i uważamy, że
Znaczy nie wiemy, jak wygląda tak naprawdę ten nowy program, bo ostatni program według mnie był takim, jak to powiedzieć, troszkę ciosem w policzek dla kredytobiorców, którzy dostali takiego strzała, że z rat w wysokości 1000 zł zrobiło się nagle 2,5 tysiąca złotych.
i my, którzy wzięliśmy kredyt przed programem, musimy sobie radzić, ciągnąć dwa etaty czasami, a ci, którzy skorzystają z tego programu, no, żyją sobie jak pączki w maśle i my tak naprawdę na nich pracujemy.
Ale zobaczymy, co będzie dalej, nie?